Cześć, z tej strony Kiebab. Witam was w nowej serii na tym kanale, czyli Five Nights at Freddy's. Gramy sobie... E, dawno w to nie grałem, no i... O, Help Wanted, Fre Freddy Fazbear's Pizza, Family Pizzeria looking for security guard to work the night shift. No. Więc zaczynamy. Zaczynamy sobie od jedynki, to jest taka jedna z najlepszych części tej gry. I... Okej. Oj ja. Phone guy, czekajcie. Tu jest światło, są drzwi. Światło. Okej. I tak. No, tu mamy tego. Bonniego, Chicy, Freddy'ego. I tu mamy inne kamery.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. Um, I actually worked in that office before you.
<clears throat> Działa! <laughs>
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you that there's nothing to worry about.
No, więc e, nagramy sobie, nie? W FNAFa.
Uh, you'll do fine.
dziewięćdziesiąt cztery procent.
So let's just focus on getting you through your first week, okay?
No easy sobie damy radę.
Uh, let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Więc.
Uh, it's kind of a legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Patrzcie, jakie piksele są.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Dobra. W dupie mam to.
Okay.
O co tu chodzi w ogóle? W sensie, czy tak powinno być?
So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Taka cisza?
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night. Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long. Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too.
Mhm, fajnie, fajnie.
But then there was the bite of eighty-seven. Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you, the night watch if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
No ruszajcie się, ej, jakaś jazda, cokolwiek. Z pierwsza A M dopiero. Come on. Jeszcze tutaj cztery godziny będę siedział.
They'll, they'll most likely see you as a metal Endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
pięć godzin w sumie. Eee, co tam w ogóle u tego Foxy'ego?
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, animatronic devices, especially around the facial area.
Dobra, Foxy. O, coś słyszałem. Nie wiem, czy dobrze robię w ogóle. Halo, zmień się.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Jest! <laughs> Dobra.
Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask.
Phone Guy, zamknij się, tak nie pomagasz.
<laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Coś słyszałem, coś słyszałem, coś było.
Gotta conserve power. All right, good night.
O, dobra, poszedł sobie Phone Guy. I teraz mogę mówić, aby mu nie przerywać. E, nie wiem, czy dobrze robię, w sensie, bo nic się nie dzieje i jestem trochę zaniepokojony tą sytuacją. Ale to chyba powinno być. być. Widzę jakieś tutaj rysunki takie, jak moje na odcinkach. Mam tutaj ba Bonniego, który wychodzi z pudełka. Mamy tu Freddy'ego, tutaj jakiegoś innego Freddy'ego. I dobra, Freddy, wszyscy są na miejscu. Swoją drogą, kiedyś myślałem, że to jest pies. Naprawdę, jak nie, weźcie sobie zakryjcie te uszy i to wygląda jak pies. I to jest niesamowite samo w sobie. Nudno tak trochę. O, jest trzecia A M. Nice. <gasps> Fuck. Fuck. Dobra, nie to. O Jezus Maria. Nie tego się spodziewałem. E, że ja siedzę tu. Dobra, on jest daleko, w pizdu daleko jest ode mnie. Nice. E, Foxy, Foxy, look at Foxy. What does the fox say? Pa, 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 ra, pa, ra, pa. Fajna piosenka, tak. Shit. Dobra, jest tutaj. Tu, tu, nice. Słyszałem Foxy, słysz... Co chodzi? On tak śpiewa? On... Jezus Maria. Pierwszy raz słyszę takie dźwięki z kitchen ty w ogóle. A! Dom, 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 sram, dom, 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 zamknij pysk.
Dobra, nice, nice. Jest pięćdziesiąt dwa procent, jest trzecia A M, zaraz będzie czwarta A M. I w sumie to git. Przynajmniej coś się dzieje, nie? Sorry, out of order. Czyli yy, nieczynna. Czwarta A M, pięćdziesiąt procent. Mamy jeszcze dwie godziny przed sobą. To oznacza, że... To oznacza, że w sumie damy radę, nie? Tak na, tak na easy. Kurwa. Gdzie ta fujara jest? Kurwa, stoi tam. Stoi tam ta fujara pieprzona. Kurwa, boję się. Spierdalaj. Co się spierdala? Fuck! Chica. Kurwa, jest tutaj na bank. Nie, nie, nie. Tu, co tu się dzieje? Co to jest? Sam weź spadaj, człowieku. Chica idzie po prawej stronie, nie? Nie wiem, gdzie jest Chica. Zasrana. Się boję, że zaraz mi na pysk wyskoczy, nie? Chica w dupę, psa, pokaż się. Nara. Wara. Foxy. Kurwa. Jest! Jest tam, patrzcie, śmieć zasrany. Się boję. Idź stąd! Poszedł? Stoi tu na bank. Strona, kurwa, szmata. Boję się. siedemnaście procent. Jak otworzy, nic się nie stanie, nie? Nie ma go tu. Poszedł. No poszedł. Czyli mogę... Foxy. Super. Muszę otworzyć, no nie ma... By wyjścia, no. Pierwsza noc. Stoi tu, okej. Freddy tu, tu.
Uff, come on. pięć procent. Muszę... Jest! Szósta A M. It's on me. Tak. Więc druga noc. Jedziemy. Mam nadzieję, że mi pójdzie w miarę tak dobrze jak za pierwszym razem. I teraz tak, nie ma sensu nic włączać. Włą-, włą-, włączać. Tak, włączać. Widzę, że Phone Guy do mnie dzwoni. Piu, piu.
Uh, hello? Hello?
Dobra.
Uh, will
Wyłączę sobie Phone Guy'a. Więc tak. Poczekamy sobie chwilę, nie będziemy nic włączać, ponieważ to nie ma kompletnie sensu. Mam nadzieję, że nic mi na mordę nie wyskoczy sobie. Dobra. Pam, pa, pa, para, pam, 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 pam. O, Bonnie spierdzielił, nie wiem gdzie on jest. Jest na piątce i dobra. Mhm. Świetnie. Dobra. Okej. Nie ma sensu sprawdzać. Teraz poczekamy. Do dziewięćdziesięciu procent. Nie, nie, dobra, okej. Okay. <laughs> Bonnie. Dobra. Nie wiem, gdzie ten skurczybyk jest. Okej, wróci, wróci się, dobra. Czyli to ma sens. Aha. Wróci się, dobra. Jest super, jest świetnie, jest super, wrócił się. I teraz tak. Sprawdźmy sobie. Okej, jest tam dalej. Okej, coś się odpieprzyło. Coś się odpieprzyło, dobra, wróci tutaj Bonnie. E, Foxy. Okej, nie ma co. Jest pierwsza A M, osiemdziesiąt procent. Pierwsza A M, osiemdziesiąt procent jest good, good, good. Okej, coś słyszałem. Jakieś niepokojące dźwięki. Oczywiście Bonniego nie ma. Jest tutaj Bonnie, ale się z-, wkurza mnie ten debil. Pieprzony. Mhm. Dobra, świetnie. Mhm. Gdzieś tutaj jest na bank. Patrz, się śmieje ze strony. A, jest jednak. Dobra. Natomiast ci się nie ruszają. On tam dalej jest? Jest tam dalej. Okej, poczekamy chwilę.
Szybciej, bo mi prąd schodzi. O, Bonnie, come on, zasrańcu. O. Co za debil głupi, no. Bonnie, wypadł stamtąd. Poszedł. Sram dom dam do. Kurwa, jest tutaj. Na bank jest tu. Nie da, spierdoli. Co jest? Dobra. Okej. Okay. That was nothing. That was nothing. Oh, fuck. Oh, fuck. Fuck. Nie wiem, gdzie on jest w ogóle. Bonnie! Skurwieluj zasrany. Nie wiem, gdzie jest Bonnie. Muszę otworzyć to. To był zły pomysł chyba. Słyszę jakieś kurwa przemieszczanie się. Się boję, że zaraz mi coś wyskoczy na mordę, nie? Jest tu Bonnie, dobra. <gasps> Chica, Chica, kurwa. Chica w kuchni myszkuje. Jest trzecia A M. Czy damy radę? Czy boję, kurwa. Chica, co ty spierdalasz? Nie no, nie mogę tak robić, mam trzydzieści siedem procent. No, czwarte A M muszę tak wytrzymać. Dawaj, czwarta A M. Dobra, jest czwarta A M.
E, nie wiem, gdzie jest Chica, no tu jest Bonnie. To najważniejsze. Chica skurwiel. Chica skurwiel pieprzony. Fuck! Nie! Nie wychodź! Stój tam, gdzie stoisz. Kurwa. Zo, nie wiesz, mor, nie rób mi tego. Don't do it for me. Dobra, kurwa. No nie pójdziesz do mnie, śmieciu. Srańcu. Jest tu Chica. No jak ja to teraz zrobić? No nie, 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 nie. Chyba tego nie. A tu... No dawaj, nie, piąta A M. Zajebiście. Jezu, nie! Jezus Maria! Wypad! Dobra, nie, wiecie co, zostajemy. Zostajemy. E, Foxy. Wypad. cztery procent. Nie mogę nic zrobić. trzy procent. Nie mogę nic zrobić. Błagam, trzysta A M. Ktoś przychodzi. Coś mi teraz wyskoczy na mordę. Wyskoczy mi na mordę zaraz, nie? Autentycznie. <laughs> Dobra. O Boże, dobra. <laughs> Więc <laughs> to był FNAF w moim wykonaniu. Więc e, dzięki za obejrzenie. <laughs> Cześć.